Na tym kanale gramofony pojawiały się już nie raz i nie dwa. Zastanawialiśmy się skąd, według mnie oczywiście, wzięła się moda na winyle w dzisiejszych czasach. Pojawił się również materiał poradnikowy prezentujący proces złożenia i kalibracji gramofonu. Jednak pracując w salonie bardzo często klienci zadają, może prozaiczne, ale jednak ważne pytanie. Jak w ogóle zacząć słuchać płyt winylowych? Co powinienem kupić na start? No właśnie, o tym jak zacząć przygodę z płytą winylową opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Czego zatem potrzebujemy, aby w ogóle zacząć słuchać płyt winylowych? W wariancie minimalistycznym będzie to gramofon i głośnik Bluetooth, alternatywnie słuchawki bezprzewodowe. I tak, tylko te dwa urządzenia wystarczą, aby cieszyć się dobrej jakości odsłuchem z płyt winylowych. Podkreślam tu słowo dobrej jakości, mając świadomość, jak wiele gramofonów dostępnych na rynku ma wbudowane głośniki. Niestety, tego typu sprzęt mało kiedy... no dobra, w ogóle nie ma nic wspólnego z jakością. Jaki więc model proponowałbym na początek? Na przykład Audio-Technikę AT LPW50BTRW. Bardzo stylowy, przemyślany technicznie gramofon z wbudowanym przedwzmacniaczem i modułem Bluetooth. Przedwzmacniacz gramofonowy jest niezbędny, aby dźwięk z gramofonu był w ogóle słyszalny w głośniku lub w rzeczonych słuchawkach. Wkładka wraz z igłą, które odczytują informacje z rowków płyty, przekazują sygnał o niskim napięciu, którego typowy głośnik aktywny, bezprzewodowy czy też słuchawki zwyczajnie nie będą w stanie wzmocnić do słyszalnej postaci. Przedwzmacniacz obecny w LPW50BTRW ma przy okazji moduł Bluetooth, który pozwala na bezprzewodową łączność z każdym kompatybilnym sprzętem. Gramofon przed pierwszym użyciem należy złożyć i skalibrować. Jak to zrobić, pokazywałem już w materiale opublikowanym całkiem niedawno na łamach tego kanału. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, zachęcam do nadrobienia zaległości. Link będzie gdzieś tutaj w rogu. Teraz będzie już z górki. Włączamy gramofon i wprowadzamy go w tryb parowania przyciskiem przy zawieszeniu ramienia. To samo robimy z głośnikiem lub słuchawkami bezprzewodowymi, wprowadzając je również w tryb parowania Bluetooth. Sprzęt powinien samoczynnie się połączyć. Od tego momentu możemy słuchać płyt winylowych. Opcjonalnie, jeśli macie na przykład soundbar albo wzmacniacz, czy też amplituner z modułem Bluetooth, wówczas również możecie je sparować z gramofonem LPW50BTRW bezprzewodowo.
Zanim winylowi puryści wytoczą mi wojnę w komentarzach, spieszę z wyjaśnieniami. Łączność bezprzewodowa w gramofonach to oczywiście nie jest coś koniecznego. Nie jest to tym bardziej jedyna metoda na słuchanie winyli. Jest to po prostu rozwiązanie alternatywne dla osób, które nie mają miejsca na system stereo albo nie mają technicznie możliwości poprowadzenia przewodów chociażby do kolumn głośnikowych. Bo w takim wariancie jedyny kabel to ten zasilający gramofon i ewentualnie co jakiś czas ładujący nasz głośnik, alternatywnie słuchawki. Dla niektórych osób jest to jedyne wyjście, aby w ogóle móc rozpocząć swoją przygodę z płytami winylowymi. A wydaje mi się, że im więcej osób interesuje się tym pięknym hobby, tym lepiej, prawda? Jeśli jednak skupimy się na kwestii jakości brzmienia, to oczywiście, że zdecydowanie lepszym pomysłem będzie podłączenie urządzeń przewodowo. Załóżmy więc, że są ku temu warunki, a nasz głośnik ma wejście analogowe. Najczęściej jest to po prostu wtyk jack 3,5 mm. Dokupujemy więc przewód zakończony z jednej strony wtykiem RCA, z drugiej strony jedną zwykłą wtyczką jack. I już możemy cieszyć się muzyką bez opóźnień czy zakłóceń spotykanych czasami w transmisji bezprzewodowej. Oczywiście najlepsza sytuacja to ta, w której możecie pozwolić sobie na wzmacniacz i dwie pasywne kolumny, alternatywnie kolumny aktywne w formie dwóch głośników. Taki zestaw pozwoli na znacznie lepszą immersję przy odsłuchu, lepszą jakość, prawdziwą stereofonię i bardziej realistyczną scenę dźwiękową. Rozwiązań na rynku jest sporo, od urządzeń małych mieszczących się na typowym biurku, po duże zestawy obejmujące głośniki podłogowe. Jedynym ograniczeniem jest przestrzeń, jaką dysponujecie na potencjalny system audio. No dobra, jest jeszcze ograniczenie numer 2, czyli budżet. Ale jakby nie patrzeć, to para kolumn głośnikowych, wzmacniacz i gramofon jest najlepszym jakościowo rozwiązaniem do odsłuchu płyt winylowych. Zanim się rozejdziecie, chcę jeszcze zwrócić Waszą uwagę na kilka dodatkowych aspektów. Przede wszystkim podstawowym akcesorium, takim totalnym must have, jest szczotka antystatyczna. Każda płyta, czy to używana, czy nowa, czy nawet świeżo umyta myjką do płyt, będzie zbierać kurz. Szczotka ma za zadanie oczyścić powierzchnię płyty z kurzu oraz ładunków ściągających zanieczyszczenia na nośnik. Czysta płyta to w końcu dobrze grająca płyta, tak więc warto dbać o ten aspekt. A i jeszcze jedno. Płyty winylowe przechowujemy, stawiając je pionowo. Absolutnie nie przechowujcie ich leżących jedna na drugiej, bo to prosta droga do odkształceń waszych cennych winyli. Nie róbcie tego. Dbanie o czystość dotyczy również igły w gramofonie. Ją również należy co jakiś czas wyczyścić ze zgromadzonych zanieczyszczeń. Igła bowiem jako element bezpośrednio odczytujący informacje wytłoczone na powierzchni płyty ma ogromny wpływ na dźwięk, jaki słyszymy. Aby wyczyścić igłę, można skorzystać z różnych rozwiązań, dedykowanych płynów i pędzelków albo specjalnych żeli.
Uwaga jednak, bo jest to bardzo wrażliwy element, który łatwo zgiąć lub złamać. Na szczęście jednak wymiana z reguły jest bardzo prosta. Na przykład gramofon LPW50BTRW wykorzystuje wkładkę Audio-Technica ATVM95F, której to igłę po prostu zdejmujemy z jej obudową, a w to miejsce można zamontować nowy egzemplarz. Proste, szybkie i logiczne. Mam nadzieję, że tym filmem pomogłem w jakimś stopniu osobom początkującym z rozpoczęciem swojej przygody winylowej. Jak widać na przykładzie tego materiału, nie trzeba wcale wydawać worka pieniędzy, ani tym bardziej mieć dużo miejsca. Choć jeśli się wciągniecie w temat z pewnością, to miejsce się przyda, chociażby na nowe albumy. Chodzi mi też po głowie również kolejny materiał, w którym porozmawiamy sobie o tym, jak poprawić brzmienie dźwięku z gramofonu. Jeśli interesuje Was ta kwestia, dajcie znać w komentarzach, a ja pomyślę nad realizacją takiego filmu. A po gramofony, akcesoria do nich, jak i całe systemy stereo i kina domowego zapraszam do salonów Top Hi-Fi and Video Design. Ich lokalizacje, dane kontaktowe i adresowe znajdują się niezmiennie pod adresem www.tophifi.pl. Tymczasem dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!